Silent night, I only have one wish for that shooting star. Holy night, send me someone to love so I can hold their hand while we're ice skating round the tree in Central Park.
Znowu? Znowu? <laughs> Okej.
Kiss 'em under the mistletoe. Oh, I want a Christmas kind.
Kinia, dzięki, że zaprosiłaś mnie na planetę dekoracji świątecznych.
Tak.
<laughs> Tak?
<laughs> W tak, w tak bardzo e, intensywnym dla nas czasie, tak.
Tak, a jest, widzimy się w Mikołajki, więc jest to intensywny czas mikołajkowy. E, trendy w dekoracjach świątecznych. Co się teraz klei i z czym?
Coś. <laughs> Jeszcze klei się wszystko ze wszystkim, ale jakie są, e, jakie są trendy? E, W tym roku na przykład y, wszyscy klienci wybierają ciepłe kolory. I ciepłe lampki już praktycznie są na ten moment niedostępne, więc jakby zimne lampki są passé, a ciepłe. Dominują w zakresie kolorystyki, dominują e, kolory złoty, czerwony, czyli tak naprawdę klasyka.
Tak?
Dokładnie. <laughs> Ale są też bardzo inne, nietypowe zlecenia, czyli mamy, mamy kilka zleceń takich ekologicznych. Budujemy choinkę, budowaliśmy choinkę, która będzie stanie na, na dniach u klienta i ona jest z papieru, tylko z papieru. Ekologicznego, utkanego wokół, wokół konstrukcji.
Ja nie wiedziałam, że czerwony będzie teraz aż tak bardzo w modzie, więc bardzo się cieszę z tego, Kinia, ale jesteśmy poniekąd w galaktyce nieruchomości na tej planecie dekoracji, więc ja muszę Cię zapytać o energię elektryczną.
Tak.
Taki twardy temat na miękkiej planecie dekoracji świątecznych, bo ta energia elektryczna to teraz jest grana i jest ważna. I zaraz tak pada pytanie, Pani Kingo, my bardzo chcemy te światełka i w te światełka, tylko jak to się ma do tej energii?
I droga.
Ja, czy to się da pogodzić?
Znaczy, to są dwie, dwie strony, tak? No bo z jednej strony lubimy, jak się świeci. Lubimy, prawda? Lubimy mieć te dekoracje, lubimy mieć strojność, lubimy, jak się błyszczy, więc jakby to jest, jest konieczne. Jeżeli to nasze lubimy połączymy z oszczędnościami, no to musimy tylko przerzucić się na lampki L E D, które ciągną o dziewięćdziesiąt procent mniej niż stare lampki, takie klasyczne, które mieliśmy, które mieliśmy poprzednio. Jakby nie sądzę, żeby firmy miały już stare lampki, ale jeśli mają, no to wymiana lampek L E D-owych będzie rozwiązaniem bardziej oszczędnym i powodującym mniejsze koszty.
I ja się pod tym podpisuję, dlatego że na planecie zarządzania nieruchomościami, a dokładnie obsługą techniczną nieruchomości, Wiemy doskonale, że to, że się świecą lampki, to wcale nie znaczy, że one tak dużo tej energii zużywają, jak na ile wyglądają, tak? Bo często najemcy mówią, e, o Pani Agnieszko, e, tak, jeżeli zarządzałam kiedyś budynkami, Pani Agnieszko, e, tak tu się świeci, to przecież tyle energii zużywa, a kierownik techniczny budynku powie, nie, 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 znacznie więcej zużywają klimatyzacja, travelatory, czyli ruchome schody, czy, e, czy też windy, więc e, idziemy w lampki L E D.
Tak. Można też, jakby, żeby było oszczędniej, włączyć programatory czasowe. Przecież lampki nasze choinki nie muszą się świecić o trzeciej w nocy, tak? Mogą się świecić w tych momentach, w których jakby zdobią hol, biuro i kiedy są ludzie. Więc tak naprawdę możemy te lampki wyłączać i powodować, że one będą nieświecalne w godzinach, w których tak naprawdę śpimy.
Kinia, a jak to jest z tą ekologią? Bo chciałam Cię zapytać taką rzecz. Czy żywa choinka oznacza szkodę dla lasów?
Mhm.
Czyli żywe choinki to wycinanie lasów i ekolodzy zaraz trąbią nie, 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 żywe choinki nie. Więc jakie?
Nie no, jakby to muszę jakby zdementować, zdementować wszystko.
<laughs>
Jakby wszystkie żywe choinki, które są dostępne w, w obiegu, one nie powodują wycinki lasu. To są po prostu hodowle choinek, które są do tego przeznaczone. Jakby jest miejsce, gdzie wysiewa się choinki, które się później będzie cięło.
Czyli musimy pytać, skąd jest ta choinka? Jak to sprawdzić? Da się?
Znaczy nie da się inaczej sprzedawać, no jakby trzeba było mieć pozwolenie, no chyba że ktoś e, prywatnie sobie wytnie choinkę z lasu i stanie na ryneczku i sprzeda takie dwie, ale to nigdy nie w hurcie, więc jakby raczej szanse na to, żebyśmy my wycinali lasy takie realne, prawdziwe, jest jakby znikoma, na to nie pozwala nam prawo. Te choinki po prostu pochodzą z hodowli.
No i stawiamy choinki, stawiamy na choinki w donicach, tak?
Jeśli chcemy być ekologiczni, tak.
Logiczni, tak.
Jakby po, pokażemy, mamy tutaj taką fajną choinkę na stanie. Jakby jest kilka rzeczy, które związane z choinkami w, w donicy. Po pierwsze, no one nie mogą być duże, tak? Czyli musimy zrezygnować z wysokości na pewno. E, bo bryła korzeniowa drzewka zajmuje określone miejsce. E, ale nie ma problemu, donicę możemy okryć na przykład workiem jutowym, to jest bardzo ekologiczne, fajne rozwiązanie e, i pięknie wygląda.
I fajnie wygląda.
Taką choinkę, żeby ona mm, przetrwała, no bo po, może tak, po co kupujemy choinkę w donicy? Po to, żeby później ją z taką myślą zasadzić na zewnątrz. <clears throat> Więc y, jest to technicznie możliwe, jeśli tą choinkę wstawimy naprawdę na krótki czas do, do, do domu, do biura.
No właśnie, kiedy powinno się taką choinkę umieszczać w biurze, w domu?
No, jeśli ją wstawimy na początku grudnia i wystawimy ją na początku stycznia, to prawdopodobnie ona nam uschnie. I nawet jeśli ją będziemy podlewać, to, to już są, dla niej to będzie tak duża zmiana temperatur, że nie, nie będzie w stanie tego przetrwać. Więc gdybyśmy im później, im bliżej świąt to zrobili i im szybciej po świętach ją wystawili i jeszcze jakbyśmy dołożyli do tego zmniejszoną temperaturę, to te choinki naprawdę mają szansę wyrosnąć, mogą być sadzone i ja na jedną chyba z dziesięciu jeszcze kiedyś, kiedyś jak nie prowadziłam firmy Kwiaty dla Biura, to udało mi się jedną taką uratować.
Mnie również, w związku z tym polecamy. E, a dekoracje? Mamy choinkę, już omówiłyśmy dekoracje. E, czy dekoracje sztuczne mogą być ekologiczne? I pytanie, czym jest to sztuczność, prawda?
No sztuczność to jest plastik, tak? To jeśli, jeśli chcielibyśmy nie mieć sztucznej choinki, to musimy zrezygnować z plastiku.
Czyli na przykład mamy takie elementy jak
Tak, mamy, mamy pomarańcze, czyli mamy owoce zasuszone, możemy mieć cynamon, szyszki.
tak.
To wszystko jest, wszystko jest naturalne.
I świeżo przygotowane do tego przed chwilą stroiki.
Tak, i świeżo przygotowane stroiki w absolutnie, w absolutnie ekologicznym stylu, czyli na naturalnym igliwiu mamy szyszki, mamy kasztany, mamy pomarańcze, laski cynamonu i gwiazdki wykonane z odpadów z brzozy.
<laughs> Tak, pięknie pachną.
Dodatkowo mamy jeszcze ususzone materiały, więc jakby i dekoruje to wszystko sznurek ekologiczny, więc tak naprawdę ta choinka, ta, ta, ten wieniec ma, jakby ma pełne prawo i absolutne nazywać się ekologicznym.
Czyli jest on ekologiczny, tak jak powiedziałaś, ale jest też ładny, ładnie pachnie. Jest ekonomiczny, bo jak widzimy, elementy, które zostały tu użyte, są tak, na każdą kieszeń można powiedzieć.
Nie są kosztowne.
Można samemu zbierać kasztany. Wiem, że sama zbierałaś kasztany.
Tak. <laughs> Tak, to prawda sama.
<laughs>
Za każdym razem coś zbieram sama.
Kinia, a najbardziej nietypowe zlecenie świąteczne. Zaskocz mnie czymś, zaskocz nas, nas czymś tutaj. <laughs>
Był taki stroik, mieliśmy taką firmę, która produkowała części takie metalowe i musieliśmy części, które one produkowali, jakby wkomponować w stroik świąteczny. Było to dziwne, powiem tak, było, było to dziwne, ale udało się i było to spójne. To był, to był takie jedno, jedno takie wyzwanie. Drugie bardzo fajne, klient poprosił nas, żeby ubrać choinkę w kolorach fluorescencyjnych, więc ubraliśmy w żółciu i w pomarańczu i po prostu ona po prostu aż, aż biła, neonowa choinka biła, biła w oczy.
Neonowa, neonowa choinka. <laughs>
Była też propozycja pokazania choinki do góry nogami, czyli odwrócenia jej i powieszenia do góry nogami i ubrania jej w zupełnie inny, inny sposób. Więc jakby kreatywni są nasi klienci, nie każde biuro może sobie pozwolić, ale w domu, w domu możemy wszystko.
A najwyższa choinka, pamiętasz może?
Ponad cztery metry w Zamku Królewskim.
Wow! <laughs> Mówisz o klientach, że mają różne gusta i guściki, a jakie są teraz właśnie trendy i yy, jak ubieracie?
No, ubierać, ubierać, dobrze jest wykorzystać materiały, które się ma, czyli bardzo doceniamy klientów, którzy zostawiają na przykład, jakby zamawiają u nas stroik i zostawiają naczynie, zostawiają te bombki, które da się odzyskać, bo je finalnie można od, odkleić po, po dekoracji i wykorzystać je na przyszły rok. To, to nas bardzo urzeka i mamy takich klientów, którzy nam dowożą takie, takie naczynia. To troszeczkę wpływa na cenę, zmniejszamy ją, ale jest, jest to dla nas bardzo, bardzo, bardzo okej i cieszymy się, że są takie zachowania. Dużo klientów bardzo dba o bombki, czyli ubiera w każdym roku z, z tych samych zasobów i tak naprawdę jedyne, co wtedy trzeba, to trzeba raz na jakiś czas wymienić lampki, ale to mówimy o przestrzeni trzech, czterech, czterech lat.
A czy są jakieś takie firmy, które są zachowawcze, bardzo zachowawcze, jeśli chodzi o ubieranie choinek?
Tak, na przykład są choinki z samych lampek, czyli sote, tylko żeby się błyszczało, czyli zielone drzewko, ładne, pachnące yy, i tylko lampki.
Mhm. I domyślam się, że taka choinka w kancelarii prawniczej będzie wyglądała troszkę inaczej niż taka w agencji P R-owej na przykład.
No, <laughs> no, tak, dokładnie.
<laughs>
Jakby ka- każda firma ma swoją specyfikę, zarówno tak jak i przy roślinności, więc jakby możemy sobie pozwalać tutaj na różne, na różne akcenty. Chyba najbardziej nas ucieszyło w zeszłym roku zlecenie do, naszego, do naszej amerykańskiej firmy, gdzie poprosili nas, żebyśmy zrobili naprawdę tak po amerykańsku, więc były laski Mikołaja, były, były te Mikołaje, skrzaty, wszystko, cała choinka była po prostu taka smaczna, jak, jak po prostu do zjedzenia, taki jak, jak piękny, przepiękny cukierek.
Kinia, to jak ubieramy teraz te choinki, tak podsumowując, żeby było ekologicznie, ekonomicznie, na czasie, na co zwrócić uwagę?
No, warto zwrócić uwagę na to, jakie dodatki się kupuje, jakie bombki. My zawsze zachęcamy do szklanych bombek. Szklana bombka jest po prostu piękna, sama w sobie, pięknie błyszczy, pięknie odbija światło, zdecydowanie lepiej niż, niż plastikowe. Zachęcam do używania bardzo naturalnych dekoracji.
Tak.
One, one są, na przykład bardzo lubimy, to, są, to jest dekoracja, która jest wykonana z drewna i z, z, i z filcu. Są przepiękne saneczki, jest tego cały komplet, można do tego dobrać budki wiszące i to sanki, narty.
Tak, zgadza się. Są różne elementy.
I to powoduje, że, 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 że ta choinka jest, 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 jest piękna.
<laughs> Możemy sami zrobić też.
Tak. I to, co chciałabym też powiedzieć, że tak, że choinki nie muszą być piękne.
W ramach warsztatów. Właśnie.
One, choinka to jest coś, co jest takie magiczne, że ona jest piękna, jak się je ubierają samodzielnie, tak? Czyli jeśli zaprosimy, e, zaprosimy osoby, które chciałyby taką choinkę ubrać, po to, żeby gdzieś tam zostawiły kawałek dziecka e, w sobie, bo, bo to dzieci mają najfajniejszą i taką najbardziej spontaniczność w ubieraniu. I to gdzieś taki kawałek jest bardzo, bardzo fajny, polecam. Nie każdy może sobie pozwolić w biurze, ale w domu już każdy praktycznie.
Czyli ubieramy choinki przede wszystkim sercem. Sercem.
Tak.
Kinia, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Również bardzo dziękuję, było mi szalenie miło i cieszę się, że mogłam pokazać Państwu kawałek tego magicznego, czarodziejskiego dla nas świata.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy. Do zobaczenia na kolejnej planecie Galaktyki Nieruchomości.
Do zobaczenia.
Pa, pa. Kinia, potrzebujemy jeszcze pytanie, zagadkę.
Mhm. Trudna czy łatwa?
Sama wybieraj.
No dobrze, to sprawdzimy uważność naszych słuchaczy.
Tak.
Jaką największą choinkę ubraliśmy w tym sezonie?
Pierwszy poprawny komentarz pod filmem i ląduje u Was nagroda.
Nagroda u Państwa. Ekolo- ekologiczny wieniec.
Zapraszamy do komentowania.
Można go położyć, powiesić, jak się chce.